Yo, siemano, z tej strony Nikita i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj jedziemy do Parku Iluzji. Już jesteśmy w Parku Iluzji, byliśmy w Pałacu Cieni. Oczywiście to nie jest straszne, to jest bardzo fajne, polecam tam pójść. Oczywiście trzeba w maseczkach, więc w każdej atrakcji zamkniętej trzeba być w maseczkach. Jak widzicie, jest tu masa rzeczy, więc za chwilę będziemy resztę rzeczy zwiedzać.
W każdej świątyni zatem wyznaczano kapłana, który w imieniu władcy odprawiał odpowiednie rytuały.
Teraz jestem w działu dla chomika. Jest to mocne echo. To trzeba biegać. To jest taka iluzja, naprawdę. Ja się czuję, jakbym była w takim kółku i ona gdzie to trzyma. Teraz idziemy przez labirynt. I przeszliśmy go! Była iluzja, teraz idziemy zjeść. Na dzisiaj to już tyle. Ja byłam w basenie. Polecam bardzo przyjść do Farmy Iluzji. Ja już się z wami żegnam do kolejnego odcinka i odjeżdżam do domu. Pa, pa!